Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję trzeciej części książki Smocza Straż wydawnictwa Wilga, Pan Widmowej Wyspy. Smocza Straż jest to seria dla wszystkich fanów Baśnioboru, ale jeżeli ktoś nie zna Baśnioboru, to może sięgnąć również po Smoczą Straż. My przygodę z tym niesamowitym światem Brandona Mulla rozpoczęłyśmy właśnie od Smoczej Straży. Mamy wszystkie części Smoczej Straży i po każdą jedną warto sięgnąć. Dopiero później w nasze ręce zaczęły trafiać kolejne tomy Baśnioboru, ale nasza przygoda z tym niesamowitym światem zaczęła się właśnie od Smoczej Straży. I tutaj z tyłu możemy zobaczyć dwie poprzednie książki z tej serii. Książka ma bardzo dużo stron. To już się pierwsze co rzuca w oczy, że jest bardzo duża, ogromna ilość stron, a dokładnie jest ich tutaj 490. Na 490 kończy się nasza historia. Jest ona podzielona na rozdziały, więc jest naprawdę bardzo dużo do czytania. Jeżeli nie znacie jeszcze serii Smocza Straż, gorąco zachęcam do sięgnięcia po pierwszy tom. Był też u nas na kanale dość dawno temu. Pokazywałam również pierwszy i drugi chyba zresztą też tom tej serii. Na pewno był drugi również. A w trzecim tomie autor nadal zaskakuje, nadal wciąga. Gdzieniegdzie możemy znaleźć tutaj jakąś ilustrację, ale dużo ich nie ma. Książka jest podzielona na rozdziały, no i mamy tutaj dalsze przygody Kendry i Setha, którzy będą próbowali się odnaleźć. Seth został pozbawiony wspomnień, nie wie kim jest, został dość mocno zmanipulowany, no i niestety doprowadza do zniszczenia tego, co miał chronić. Kendra wyruszy na poszukiwania brata. Oczywiście te poszukiwania nie będą takie proste. Bardzo dużo tutaj po drodze się dzieje. Książkę czyta się ekspresowo, pomimo niewielkiej czcionki i dużej ilości tekstu na stronę i aż 500 prawie stron, książkę naprawdę czyta się szybko, ale myślę, że fani Baśnioborów czy Smoczej Straży doskonale już to wiedzą, że te książki po prostu się na raz, można powiedzieć, zjada. No może nie aż tak na raz, ale bardzo szybko się czyta i bardzo trudno się oderwać od książki. Za chwilę będzie miała swą premierę, więc fani Smoczej Straży na pewno już czekają i odliczają dni. No, my już miałyśmy tą przyjemność ją przeczytać I bardzo Wam polecam sięgnąć po trzecią część, niesamowicie dużą część Smoczej Straży Pan Widmowej Wyspy. Więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.